Szanowni Państwo, nazywam się Piotr Tymochowicz. Jeśli, jeśli mnie kojarzycie z mediów czy z internetu, wiecie, że przeprowadzam czasem skaningi osobowości polityków czy też osób znanych. Ale to są tylko drobne wycinki możliwości, jakie daje skaning osobowości. I oto teraz właśnie chciałbym Was zaprosić na pierwsze szkolenie, które nie będzie kosztować dwadzieścia pięć tysięcy dolarów jak kiedyś, a jedynie, jedynie trzysta trzydzieści dolarów. Szkolenie, które umożliwi Wam poznanie czy nabycie pełnych umiejętności błyskawicznego skanowania drugiego człowieka. Czyli drugi człowiek przestanie być dla Was tajemnicą. Czyli poznacie, pokażę Wam, jak błyskawicznie, w ciągu sekund zaledwie. No ci, którzy nie znają, wiedzą, że nieraz robię takie testy, że publicznie robię skaningi osób, których nigdy nie widziałem wcześniej, nie znałem wcześniej. Ci ludzie z mojej społeczności znają moją skuteczność. Ale teraz pragnę tę skuteczność przekazać Wam, przekazać dalej, a prowadzę te szkolenia osobiście przez sieć w małych grupach, które umożliwią też aktywne ćwiczenia. Chciałbym Wam powiedzieć, że no, to jest jedno ze szkoleń, które może Wam odmienić życie. Dzięki temu będziecie mogli stać się profilerami, ludźmi, którzy błyskawicznie robią profile innych ludzi. Będziecie mogli sami błyskawicznie ocenić, czy, je, czy macie przyszłość na przykład biznesową z danym człowiekiem, czy macie przyszłość prywatnie z danym człowiekiem. Będziecie, to jest nieocenione narzędzie w negocjacjach jakichkolwiek, w rozmowach biznesowych, ale również i prywatnych. Także jeżeli chcecie wiele rzeczy odmienić w waszym życiu, to jest najlepsza droga ku temu. A potem, jeżeli będziecie chcieli, to będę was zapraszać do projektu Qlogos, ale to nie ma, nie ma tutaj presji żadnej. To jak nas poznacie, to po prostu sami zdecydujecie. Skaning, skaning taki pełny osobowości obejmuje zarówno analizę wizerunku, jak analizę sposobu bycia, jak analizę aktywności i analizę identyfikacji. Nie ma na świecie pełniejszego systemu, który pozwoli wam ocenić, z kim warto się zadawać i dlaczego, a z kim nie. No, to jest coś, co może wam zaoszczędzić wielu lat nieszczęść, wielu lat niepotrzebnych związków, wielu lat kłopotów, albo wręcz przeciwnie, pomóc błyskawicznie dobrać fantastyczny zespół do pracy.
Więc potencjał tych narzędzi jest gigantyczny. Będziemy też sukcesywnie o tym mówić więcej. Ja ze swojej strony serdecznie zapraszam i mam nadzieję do zobaczenia z Wami podczas szkolenia, które osobiście oczywiście poprowadzę. Dziękuję bardzo.